Siemano, siemano, ludziska, Jełopy w Stanach witają za wielkiej wody, jełop z lewej, jest z prawej, lecimy dzisiaj, no akcja, której jeszcze nie było.
No hej.
Wreszcie samozbierająca doczeka się troszeczkę roboty, bo stała, stała i no się tylko kurzyła. New Hollandzik właśnie z Pottingerkiem sobie leci, tam ma konik z naszymi kosiareczkami, lecimy sobie trawa na silosy do krów, się nam przyda, a przy okazji, no chociaż coś nowego wreszcie, a nie ciągle te same rzeczy. W tle trwają żniwa, dwa kombajny lecą, ogień z owsem, bo mamy wszędzie sobie właśnie posiany owies. Na szybko tutaj już żniwa sobie lecą, troszeczkę już jest pokoszone, bo no prawie połowa lotniska, tutaj już ponad połowa 41, także dojść z New Hollandem lecą. Trawa, że tak powiem, sypie ładnie, bo za chwilę będę miał stuwa, za dużo nie objechałem. Owies też sypie nawet, nawet, więc wszystko ładnie się tutaj nam zgadza. Mam nadzieję, że nic się nie stanie z odcinkiem, tak jak ostatnio, że w czwartek nagrywałem i nagle wyparował i też był na niedzielę. W tym momencie również jest tak samo. Co tu możemy powiedzieć? Lipiec, żniwa, czwartek, czyli że dzień, kiedy był live'iczek tutaj, wałowanko wtedy sobie ogarnęliśmy, przyspieszyliśmy czas, nawóz został jeszcze tam dany na dwa poletkę, bo było tylko 50%. Co tam jeszcze? Sprzedaż ciuchów za ponad 400 tysięcy, 13 palet, 32 tysiące było za paletkę, także wszystko ładnie się zgadzało. Perfekcyjne pieniążki. Dodatkowo jeszcze później tam ludziska, bo już nie było czasu, musiałem lecieć. Było, tam chyba zatrzymaliśmy się jakoś na, nie wiem, na maju, czy właśnie na kwietniu jakoś, jak sprzedaliśmy te ciuchy. Później przyspieszyłem tutaj tylko do żniw, w międzyczasie jeszcze soja była do nie, a my to jeszcze soję sprzedawaliśmy, tak, tak. My jeszcze soję sprzedawaliśmy, no to też fajne pieniążki wpadły. I tak właśnie się okazało, że kredytu mamy tylko jeszcze 310 tysięcy. Także no szybkie pieniążki, teraz zobaczymy łącznie ile z owsa dostaniemy. My już na gospie, z prawej strony widzicie nowe dzieło, jełopa, także tutaj jak sobie lecimy, jak i z lewej strony jest ładnie wjazdek ogarnięty, tutaj z tej strony już też jest wszystko ładnie ogarnięte. Tylko no jeszcze tutaj trzeba dobrze pomalować ten teren u tych krów, ale na spokojnie. Nie wiem ile jechać, szczerze mówiąc, także po prostu na razie W sobie będę powoli, powoli klikał, właśnie mniej więcej tędy, koło tej ósemki, dziewiątki będę sobie akurat jechał, takie wyczucie na palcu, także nie jest źle.
8, 9 pojedź.
Fajnie, bo właśnie <laughs> tak, no nawet trochę wolniej można, szczerze mówiąc, to na spokojnie.
A palec grzebalec.
Także na przyczepy ładne miejsce jest ogarnięte, krówki, no tak jak tutaj ostatnio mówiliśmy, że trochę kiepsko jest to zrobione, że no niestety, ale Nie można mieć trawy TMR-u i tam basiana do fulla, tylko sarna spieprzaj z tej drogi, tylko tam jest jakby łączna wartość tego, także no w tym momencie to mamy chyba około 33 ton, tak, 33 600, także mamy siano 22, TMR-u 11, no i tak to niestety jest. Z jednej strony na żarcie można zaoszczędzić i wystarczy im tylko trochę dać, a resztę najwyżej tam sprzedawać. No a z drugiej strony, no to w sumie mało co tam idzie, więc no tak to sobie tutaj wygląda. Dobrze, że uprościli ten sezon, to tutaj też w ogóle z tymi krowami wszystko uprościli. Także na razie czekamy, aż będą nam się rozmnażać. Koszenie widzę, że tutaj za dużo nie masz, także my będziemy mieć co tutaj robić. Inspektor na pełne, już tutaj widać, że pan na New Hollandzie 100% ma 9300, ładnie już zapełniony. Także tutaj owiec fajnie sypie.
5 przejazdów musi zrobić, żeby się zapełnić.
Okej, także zobaczymy, ile nam tego sypnie owsa. No i w sumie dobrze, bo jakoś owsa tam zbytnio nie mamy, a teraz też właśnie owiec, żeby w miarę normalne rzeczy sobie tutaj pokosić. W pierwszym terminie sialiśmy, w pierwszym terminie zbieramy, bo lipiec, także przed nami jesienne siewy, na przykład właśnie pszenicy, jęczmienia, możemy rzepak zasiać, także superancko, wreszcie wyjdziemy trochę z tego sorga, soi i tak dalej. Tutaj właśnie jestem po obejrzeniu odcinka najnowszego u Solców, czyli że u Adasia w tym momencie czwartkowym. I tam właśnie mówili, że ktoś im napisał, że soja teraz po aktualizacji jest najbardziej opłacalna. My sprzedawaliśmy soję po 4400, także no super cena.
A to dlatego tyle kredytu zniknęło.
Mieliśmy troszeczkę tego i pieniążki również bardzo fajne tutaj dostaliśmy. No zobaczymy, jak to będzie w przyszłości z tą soją. Tutaj na razie powoli, powoli nam się kończy robota z tkaninami, bo w jednej jak i w drugiej przędzalni tutaj powoli już te wełny czy tam bawełny są już ogarnięte, przerobione. Natomiast tkanin mamy bardzo dużo w Jezu, jak się nazywa?
21 to. Pali.
W tym.
Pali.
No dokładnie, także Mamiszon tam stara robotka, stary zawód, także tam działa. O, dobra, już 100% mamy znowu. Ale nie, no tak szczerze, tak jak kiedyś mama była szwaczką, tam robiła ciuchy, to teraz kurna ostatnio, bo jeszcze ma tam maszynę, ostatnio jak coś działała, to już wypadła z formy. Ale dobrze, szczerze mówiąc, myślę, że i tak dobrze jej to wypadło, że tam zmieniła, że tak powiem, zawód w sumie teraz i jest zdecydowanie lepiej, bo tamta robotka to taka mech. No, ale teraz już kurde, jak tak trochę wróciła, żeby nawet w domu coś przeszyć czy coś, to już tak nie za bardzo. No ale jakieś plusy są, bo jakaś dziurka gdzieś się zrobi, to zawsze mamiszon ogarnie, już nieraz tutaj jakieś ciuchy ogarniała, nie trzeba było nigdzie iść, tylko coś tam, a to jakoś tam jakiś kamuflaż, a to coś, a to coś. Także chociaż tyle. Dobra, drugą przyczepkę mamy i troszeczkę tego będzie, także superancko. No a później,
No ja jak tak patrzę, to z 200 ton coś blisko będzie. Ale tak nie więcej.
no a później to już na spokojnie Będziemy mogli nawet i sprzedawać, bo siana trochę mamy, a nie ma no z tym już właśnie co robić. Co tutaj jeszcze? Łączka, ostatni sezon tutaj łączka, później troszeczkę to chyba przerobimy, chociaż nam właśnie może to pole 41, bo to chyba dwóch pól nie ma co, chyba że właśnie przywalić z tą kiszonką, ale czy ja wiem, czy jest taki aż sens z tym, no zobaczymy, jak to będzie dalej z krowami, jak już powiedzmy byśmy mieli full tą oborę, zobaczymy, jak to tutaj będzie lecieć z tym pokarmem. Jeżeli chodzi tutaj o ten, no, że tak powiem, wiatrak, no to szczerze mówiąc lipna sprawa, słabo opłacalna, chociaż że to dużo kosztuje i to właśnie prawdopodobnie zależy mocno od wiatru, jak się kręci, bo raz bardziej się kręci, raz gorzej się kręci, słabiej znaczy się. Także no niby fajnie zrobili to realnie, ale no z drugiej strony tak no, kiepskie pieniądze, kiepskie są. Natomiast tutaj oglądała się odcinek, jak to tam wygląda z panelami, bo są jakby dwa panele. Jeden to właśnie ciągle w stronę słońca się przekręca i tak samo jest zrobione. Na przykład tutaj w zimę lub na jesieni, kiedy jest mało słońca, kiedy po prostu nawet jest krótko to słońce, wiadomo, że krócej szybko zachodzi, no to tak samo jest oczywiście mniej pieniążków, a jest drugi pan, a tutaj na przykład w lato, no to jest więcej pieniążków, a z tym jednym panelem, gdzie on się nie obraca, tylko po prostu stoi sztywno, no to to też jest tak ciekawie zrobione, więc fajnie, fajnie to.
To z drugiej strony fajnie, bo coś nowego, takie urealnione fest.
No, nie jest tak łatwo, a nie, że powiedzmy w zimę czy w lato panel słoneczny byłby i tyle samo kasy stały dochód, a że tutaj te dochody się zmieniają. Z jednej strony trochę szkoda, że nie ma gdzieś tam właśnie takich widełek, ile byśmy mogli dostać, czy najsłabsza cena, czy najwyższa, to po prostu jest tam stała cena napisana. No ale trudno. My tu mamy lipiec, zapowiadałem jakieś deszcze. Niby teraz pochmurno, chociaż słońce jeszcze no takie niemrawe trochę jest, ale jest, także trzeba się pospieszyć z tymi żniwami, a że kombajny nie mogą stać tak, to miało miejsce z kombajnem do bawełny. A właśnie tutaj bawełnę chyba niedługo sobie coś tam polecimy, bo powoli, powoli będą nam tutaj te przędzalnie już robiły się puste. Chociaż tutaj owce już wjechały na pełne obroty, już bardzo dużo tej wełny mamy, także już z tym będzie ciekawie. Jeżeli chodzi o kuroki, też już tutaj jaja na pełnej.
Tak, ale
No.
ogólnie kury to trzeba kupić ze 20 ton pszenicy. Nie wiem, czy widziałeś, czy nie.
No na razie niech to się tam wykończy i się coś tam dokupi, żeby jak najmniej.
To jest po pierwsze, a po drugie tak właśnie a propos przędzalni, to ja idę to odwiedzić. Aha, tu mamy po 3 tony.
Mhm.
No, czyli ta przędzalnia jak się skończy, to będzie można wziąć i Sprzedać tą jedną. Także też już będzie dodatkowa kasa.
No w drugiej po 7 to też nie za dużo.
Wiesz, ale jedna zostaje tamta, co była od początku.
Tak, tak, tak. No ale tutaj tkanie jest dużo, także te ubrania będą się ciągle, ciągle i ciągle robiły, także superancko, a pieniądze naprawdę picobello. Także teraz ino wyjść na plus, kupić najwyżej tutaj jeszcze potrzebne maszynki, już powoli jakieś te właśnie poletka, bo tutaj właściwie takie trzy pola są na oku. Czekajcie, tutaj wezmę sobie teraz ten tempomat w miarę taki, o Jezu, stówę mam.
Jakie?
Jakie? No
A to, dobra, to nie mów. Jedno wiem, ale...
trzy, proszę ja ciebie.
A dwa, a trzecie?
I to właściwie dwa po 400 tysięcy, a trzecie po 360. To co gadaliśmy z tą łąką tutaj, że można polecieć.
400.
<laughs>
A, tu.
No.
300, 400.
No i wtedy byśmy mieli wszystkie pola dostępne, a tam mogła być ta łączka przez jakiś czas. No i tam koło lotniska, żeby tam już to 58 chyba, czy jak to tam ma. Tam też 400, także trochę jest. Kurde, szkoda, że tu tak mało samochodów jeździ. Taka autostrada piękna.
Wiem troszeczkę, ale no.
O, także...
Ej, i tej półki w końcu nie postawiłeś?
Nie, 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 nie. O Jezus. Na razie nie stawia, na razie... Nie wiem, kurde, są sobie takie miejsca, że... A, idź pan. Jak chcesz, to gdzieś postaw i tak będzie wszędzie dobrze. Dobra, teraz w środek sobie tu wjedziemy. Ctrl I. I o kurde, się trochę wysypało, dobra. I ogień. Ładowareczka jest, także będzie można tutaj ewentualnie coś podrównać. Co my tu mamy? 47 prawie skoszone, lotnisko też. Idzie to powoli, także... Dobra, miejmy nadzieję, że ewentualnie jak te deszcze przyjdą, to że jakoś długo nie będą padać. No ale tutaj właściwie też zaraz po deszczu można kosić to. No jestem ciekawy, kiedy wyjdzie to darmowe DLC, które było 19, czy że precyzyjny farming. Miało być gdzieś tutaj w styczniu i to kurczę chyba tak mało kto o tym pamięta. Ja ostatnio sobie tak o tym przypomniałem. Na razie nic nie ma. Na ModHubie co prawda w tym tygodniu dosyć sporo tych modyfikacji się pojawiło. No ale no polskich nie za dużo i tak jest bardzo dużo testowanych, także no zobaczymy, jak z tym będzie. Oby faktycznie tak jak właśnie tam Bolek mówił, żeby chociaż wydawali ludzie, żeby sami sprawdzili, bo tak, ludzie sprawdzą najlepiej na każdy sposób, niech ludzie to po prostu przetestują, ewentualnie później wiadomo, do autora dać znać i autor niech po prostu aktualizacja, ale niech te mody wydają, a nie właśnie tak jak na filmie Ariksona, że się czeka, czeka, tu jakiś tam błąd.
Że się czeka, żeby przetestowali, bo jest 1000 do testowania, przetestują, to ci odeślą, później znowu czekasz i tak dalej, to tak nieciekawie wychodzi. No na razie to głównie dużo kultywatorów od Polaków wyszło, co ja w ogóle nie rozumiem. Mam nadzieję, że oni nie mieli jakiejś zmowy, bo tyle kultywatorów co wyszło, to masakra zamiast jakichś innych rzeczy. No ale cóż, no poczekajmy, może w końcu coś wyjdzie. Ale no na razie również czekamy na jakąś konkretną mapę, bo jest dosyć, dosyć cienko. Cienko cięto.
Powiem szczerze, że jak jeżdżę po tej prizmie, to ta ładowarka sobie średnio radzi.
No. No taka malutka, kurcza, może i dlatego. Ale no, oj tam. Najwyżej się jakiś ciągnie.
Potestować trzeba.
No pewnie, że tak. Nowe ładowarki, jest ich dużo, więc no spokojnie. Także co, może to nie jest jakiś taki typowy odcinek ze żniw, bo mamy sobie tutaj trawę, taką zabawę. Nie będziemy tutaj też przedłużać. Głównie co powiedziane, to zostało powiedziane. Teraz weekend przed nami i później no będzie chyba co gadać, bo właściwie myślę, że kolejny odcinek ze żniw to sobie jakoś teraz, bo żniwa pewnie długo nie będą trwać, bo my sobie teraz naprawdę lecimy. I myślę, że też w sumie to tak widać po odcinkach, że jest odcinek ze sprzedaży, za chwilę kolejny, jakieś tam siewy jak ostatnio były, już mamy żniwa i to tak szybko leci, że zaraz znowu będzie zima i tak dalej. No ale korzystamy, szybko leci, mamy sprzęty jakie mamy, więc tak to wygląda. Myślę, że teraz też jakiś tam szybko odcineczek, póki jeszcze są te żniwa, ze żniw się nagra najwyżej pod muzykę i później będzie odcineczek wtorek, czwartek prawdopodobnie. Zobaczymy jak w przyszłym tygodniu, bo możliwe, że już tutaj Kuba widz ogarnie mapę i może wtedy bym zaczął serię singla, jeżeli nie, to może że w przyszłym tygodniu, jak tylko się będzie dało, to jak najczęściej, żeby ta seryjka jeszcze tutaj wpadała, bo na razie co 2 dni i w sumie to tak właściwie 3 razy w tygodniu wychodzi, że jest. Także no zobaczymy. Na wtorek teraz będzie odcinek właśnie ze żniw coś tam z muzyczką, później na czwartek to i będziemy po weekendzie i po wszystkim. No chyba, że jeszcze wcześniej, zobaczymy, różnie to może być. Tak samo jak teraz, no może się różnie to jeszcze wydarzyć, mamy czwartek, a na niedzielkę odcinek, sobotka mapka, a jutro w piątek Euro Truck. Dobra, także trzymajcie się, miłej niedzieli, w razie czego będę tutaj jeszcze informować. No i nic, lecimy. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej pieniążków zarobimy, żeby kredyt ten spłacić, a później ciśniemy dalej z polami, a później prawdopodobnie sad, chyba że może coś z tymi rybami, ale zobaczymy. Także trzymajcie się, nareczka, łapeczka, subik, hejo!
Dobra.